Siema. Dzień dobry wszystkim. Jak widać, jestem w nowym miejscu. Tak zawsze na Stratford kręcę filmiki. Dzisiaj postanowiłem, że zabiorę Was w pewne dość sławne miejsce, a mianowicie Canary Wharf, czyli jedną z e, dzielnic finansowych Londynu, zaraz po City of London. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać e, kilka ciekawych miejsc, które moim zdaniem e, są dobre do opisu teorii spiskowych. No i co, ogólnie opowiem Wam troszkę o tym miejscu, pokażę e, okolice, a na samym końcu zabiorę Was w miejsce, w którym znajduje się, moim zdaniem oczywiście, to takie moje szuranko, w którym znajduje się oko Horusa. <laughs> No, to tyle tytułem wstępu. Zapraszam. Hej. No więc znajdujemy się w samym centrum tej dzielnicy finansowej i to miejsce nazywa się Canada Square. Tutaj jest taki główny punkt, e, gdzie wszystkie drogi się jednoczą, że tak powiem, ze, ze wszystkich stron. Zaraz za mną znajduje się e, ogromna, olbrzymia stacja metra Canary Wharf Station. Może na końcu, jak będę wracał, to Wam ją pokażę, bo jest naprawdę ogromna i robi wrażenie. E, kilka pięter. No i co, za mną znajdują się budynki finansowe, wieżowce, w których swoje siedziby mają e, takie banki jak na przykład e, Citi, J P Morgan, stacje telewizyjne, tak jak na przykład Reuters, czy tego typu właśnie sławne na cały świat e, wydawnictwa. Całkiem ciekawe miejsce, no takie bardziej biznesowe, że tak powiem. Wcześniej tutaj znajdowały się, znajdował się jeden wielki port, który, który był jednym z największych na świecie swego czasu.
Yo, bro. <laughs> Nie wiem, jak, tak ładnie nie, nie potrafię opowiadać, dlatego mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No, budyneczki to mają ciekawe, trzeba przyznać. Wysokie. Ciekaw jestem, jak, jakie ceny są w tych apartamentowcach. Na pewno nie małe. Widzicie? Tak wygląda D L R, czyli lekki pociąg naziemny. A tak naprawdę w niektórych miejscach też jest, jeździ pod ziemią. No, kawkę już mam. I teraz idę sobie usiąść, e, w jakimś spokojnym miejscu. No i opowiem wam co nieco o tym miejscu. O, fajny parczek, taki wśród wieżowców akurat. Nie wiem, czy gdzieś siądę. Zaraz poszukamy. O, widzicie to tutaj? Te kółka oznaczone, żeby trzymać dystans. <laughs> Dwóch metrów. Dlatego ludzie w tych kółkach siedzą. Ale jaja. Niesamowite. Ludzi jest naprawdę sporo tutaj. Także takie kółeczka, o. Także podejrzewam, że chyba będę musiał w takim jednym kółeczku sobie też usiąść. Zobaczymy, może jakaś ławka będzie fajna, wolna. Ogólnie teraz przechodziłem przez ten park, ten taki parczek, który jest zaraz za mną. Eee, no i szukałem jakiegoś fajnego miejsca, ale niestety, niestety nie znalazłem. A w kółku, wyznaczonym kółku nie, nie mam zamiaru siedzieć, jak jakiś niewolnik. No i jak tak przechodziłem przez, przez to centrum, e, tej dzielnicy, e, no to muszę powiedzieć, że ludzie są inni niż na przykład na Stratford. Tutaj, tutaj ci ludzie czują się jak, jakby mieli takie skrzydła i patrzą na ciebie, z, tak naprawdę nie patrzą na ciebie, bo, bo jak widzą takiego jak, jak ja na przykład, nie wiem, w zwykłym ubraniu spodnie dresowe, no to, no to sobie pewnie myślą, że to taki jakiś a, Ludzie, którzy tutaj pracują, mają na pewno mają kupę kasy. Im więcej kasy nie potrzeba na pewno. Chociaż nie wiadomo. Właśnie zaraz za tym rogiem znajduje się jeden z trzech najwyższych budynków e, wieżowców w Wielkiej Brytanii, który nazywa się One Canada Square. I jest to najwyższy budynek w tej dzielnicy i wyglądem nawiązuje do kultury egipskiej, ponieważ moim zdaniem wygląda jak taki jeden wielki obelisk. I tutaj Wam teraz pokażę. A, nauczyłem się wstawiać zdjęcia <laughs> w filmiki. I co ciekawe, w tym właśnie budynku odbywały się tajne badania technologii pozaziemskich o nazwie Torchwood. Czy to naprawdę tylko jest dzielnica finansowa, która jest e, stolicą finansową świata tak naprawdę? Czy może tutaj faktycznie coś kiedyś się odbywało? No co, wokół, wokół dużo restauracji, chociaż podejrzewam, że nie będą pełne. No, a nie, jednak są pełne. No, tutaj sobie ludzie siedzą zawsze po pracy albo w trakcie przerwy. Ogólnie tutaj bardzo, bardzo tłoczno jest zawsze, a dzisiaj to tak jakoś normalnie w sumie. O, tutaj znajduje się stacja D L R, o której Wam wspominałem wcześniej, czyli ten taki lekki pociąg naziemny. I to też głównie, głównie wykorzystywany przez tych wszystkich bogatych ludzi i prawdopodobnie sfinansowany przez tych wszystkich bogatych ludzi, żeby mieli łatwy, fajny dojazd do pracy. O kurwa, push. Zawsze mi się myli push i pull. <laughs> No tego się nie spodziewałem, że tyle ludzi tutaj. E, przede mną taka mała fontanna całkiem fajna. A za mną widzicie ten budynek? To jest właśnie One Canada Square, czyli ten główny budynek w tym centrum finansowym Canary Wharf. Jeżeli by tak spojrzeć, to jest to jeden wielki obelisk.
Bo tam u góry, e, z tej perspektywy nie widać, ale tam u góry jest taka, taka piramidka symbolizująca wiadomo co. Na tej linii, na samym końcu, zaraz tam dojdę, zaraz wam pokażę, znajduje się pewne rondo, o którym chyba już wspomniałem na początku, a które chciałbym wam pokazać. I moim zdaniem jest to dość ciekawe miejsce, ponieważ nawiązuje do, e, do pewnego symbolu egipskiego, czyli oka Horusa, a tak naprawdę szyszynki. No muszę przyznać, że koleżanki też ładne chodzą. Nie ma co. <laughs> Nie wiem, na co zwracać uwagę, czy na koleżanki, czy na te wszystkie symbole. <laughs> Właśnie zbliżam się do tego ronda i nie wiem, czy mnie nie wywalą, bo tam widzę e, jacyś ochroniarze łażą i, i się głupio patrzą. Czekaj, żeby mnie nie pierdolnął tutaj. A, sorry, miałem nie przeklinać. Ja tam wiem, że miałem nie przeklinać, ale czasami lubię sobie tak tradycyjnie po polsku przeklnąć. Także mus-, musicie mi wybaczyć, bo czasami lubię sobie po prostu przeklnąć. A co to jest tutaj? Hmm. Właśnie idę dookoła tego ronda i zaraz tam wejdę i wam pokażę, bo to się akurat znajduje, ten posążek się znajduje tam. Ale najpierw chciałbym wam pokazać ten widoczek tutaj, który jest za mną. Hmm. Widać centrum Londynu. To jest właśnie City of London po tamtej stronie. A tak, a tak oto wygląda sławna rzeka Tamiza. A teraz znajdę sobie jakąś fajną miejscówkę, zapalę sobie papieroska i wam opowiem co nieco o tym miejscu. A tam już widzę tą, ten posążek, zaraz wam pokażę. No i taki oto mam widoczek. Znalazłem sobie ławeczkę w całkiem fajnym miejscu. Nie wiem, czy tam dobrze widać wszystko. Z takim widoczkiem na, na centrum Londynu.
No i właśnie tam znajduje się tak zwane City of London, czyli centrum finansowe, które rywalizuje właśnie z Canary Wharf, czyli z tą dzielnicą finansową, na której teraz się znajduję. A właśnie w tle zaraz zobaczycie statek, e, tak zwany clipper, którym można z tej stacji tutaj zaraz obok mnie do, dopłynąć do, do samego centrum, jak i dalej. Kiedyś Was za-, zabiorę na taką wycieczkę i sobie zobaczycie, jak Londyn wygląda z perspektywy rzeki. Całkiem fajna sprawa, bo można zobaczyć dużo e, okolicznych atrakcji, takich jak na przykład Tower Bridge, czy Temple of London, czy na przykład London Eye, Big Bena też można zobaczyć. E, tak jak Wam wspominałem, stąd właśnie są fajne widoczki, e, szczególnie w takie dni jak Sylwester, bo widać wszystkie fajerwerki. E, no i robi to wrażenie, tylko że problem w tym, że tu jest zawsze dużo ludzi i ciężko znaleźć miejsce, bo wszystkie te, mm, te barierki są zajęte przez ludzi. Robią zdjęcia, jakieś foty, filmy. Pogoda całkiem ciekawa. Trochę niebo zachmurzone, ale słoneczko daje radę. Widać, że dzisiaj nie latają i nie pryskają nieba. No to jeszcze taki rzut okiem na, na całe centrum. A teraz kieruję się właśnie do tego ronda i Wam pokażę to tak zwane oko Horusa i szyszynka. No więc jestem. I teraz Wam pokażę e, pewne miejsce, które moim zdaniem jest bardzo symboliczne, a mianowicie to, co się za mną znajduje. Nie wiem, czy widać. A przybliżę się trochę. Widzicie to? Podobno to, to jest tak zwany portal do innych wymiarów. Jak się przejdzie przez te, e, przez, jakby to nazwać, filary, to można przejść do innego wymiaru. A zaraz za tymi filarami znajduje się to rondo, o którym Wam wspominałem. I właśnie w samym, na samym środku tego ronda W takim małym skwerku znajduje się takie coś. Takie jajko jakby. Co wam to przypomina? I co ciekawe, właśnie jest na linii z obeliskiem, który jest w oddali. Czyli to wszystko jest na takiej jednej linii. I teraz wam pokażę tutaj po lewej stronie obrazek, jak to wygląda z góry. I będziecie mogli sobie sami ocenić, że jednak coś tutaj jest na rzeczy. Także znajduje się akurat w środku tego, tego miejsca. I teraz drugi posążek, też dość ciekawy. O takie coś. To wszystko znajduje się na tej linii i to jajko, które znajduje się za mną, moim zdaniem symbolizuje szyszynkę, czyli tak zwane trzecie oko. A trzecie oko, no to wiadomo, że, że można wyzwalać energię i można widzieć rzeczy, które nasze fizyczne oczy nie mogą dostrzec. Zresztą nauczyłem się, jak wstawiać e, obrazki do wideo, także Wam zaraz tutaj pokażę. Mam nadzieję, że mi się uda. Po lewej albo po lewej albo po prawej stronie. To sobie zobaczycie. I no nie wiem, i możecie się ze mną podzielić własnymi, własnymi przemyśleniami, co sądzicie o tym, o tej mojej rozkmince i czy ma to sens, czy nie. W każdym razie lubię tak, takie miejsca, bo dają dużo do myślenia. Tym bardziej, że jest to miejsce bardzo specyficzne. Tutaj wszystkie instytucje finansowe mają swoje siedziby. A jakby tak spojrzeć, cała ta linia, cała ta droga to jest taka oś, która prowadzi właśnie od, a, od tego obelisku. Widzicie ten ogromny obelisk? Moim zdaniem to jest jeden wielki obelisk, który też, e, oczywiście to wszystko legendy i mity, ale, ale podobno Egipcjanie wiedzieli, jak używać mm, darmowej energii, czyli wolnej energii, poprzez właśnie takie obeliski.
A teraz właśnie zbliżam się do miejsca, w którym znajduje się e, jedno z muzeów, które pokazuje całą historię tego miejsca. Jeszcze kilka miesięcy temu był tutaj taki posąg e, założyciela tego miejsca. Robert Milligan się nazywał. Jednak e, włodarze tego muzeum zdecydowali się usunąć ten posąg z niewiadomych względów. Czyli tutaj możemy zobaczyć pozostałości po tym historycznym porcie. Kilka statków. Jo! <laughs>
Why is it so happy?
A tak więc chyba nie widzę tego posągu, usunęli go. Okazało się, że podczas tych wszystkich protestów i manifestacji odnośnie e, B L M, nie będę całej nazwy wymieniał, ale wiecie, o co chodzi, żeby, żeby wspierać czarnoskórych ludzi. Okazało się, że oni po prostu cały ten posąg pomazali, wymalowali właśnie w tych swoich znakach i prawdopodobnie to był ten powód, że usunęli ten, ten posąg z tego miejsca. No cóż, tak to bywa. <laughs> Myślicie, że w Londynie nie można pływać kajakami? O, to się mylicie. Tu jakiś pontonik, a tam dalej kajaki. Nie widać ich chyba. Ciekaw jestem, ile taka frajda kosztuje. O, chętnie bym się skusił popływać sobie wśród wieżowców. <laughs> A tutaj zaraz po lewej kajaczki. Ogólnie wspomnę jeszcze o tym, że właśnie pod, zaraz pod, pod nami budują jedną z większych stacji kolejowych, która połączy wschód za, z zachodem i stąd będzie można dostać się na Heathrow Airport, czyli lotnisko Heathrow, chyba prawdopodobnie największe na świecie. I będzie można się dostać w trzydzieści czterdzieści minut. Także raz, dwa. No tutaj coś, jakiś remont chyba robią. E, ten tunel tutaj prowadzi właśnie do tego obelisku, jak ja to nazywam. Wygląda to kosmicznie, nie? Jakby faktycznie jakieś pozaziemskie technologie tutaj przeprowadzali. <laughs> Czuję się, jakbym był w jakimś statku kosmicznym teraz.
Tylko że nie lata. A chłopaki też nagrywają wideo. One Canada Square. To miejsce ma dużo nazw od kraju Kanada. A to dlatego, że pierwszym z inwestorów, którzy tutaj się zainstalowali, była kanadyjska firma, która się nazywała Olympia and York. I właśnie to dzięki niej e, niektóre budynki zyskały nazwę Kanada, Canada One, Canada Square. No i tak, tak to wygląda. No więc tyle. Będę się zbierał do domu powoli. Jeszcze przed e, zakończeniem chcę Wam pokazać e, tą ogromną stację, o której Wam mówiłem na początku. Robi wrażenie, naprawdę. Zresztą sami sobie zobaczcie. A to jest dopiero pierwszy level. Tam jeszcze chyba z dwa trzy levele są. A jak już widać na telebimach, że maska musi być założona podczas przebywania właśnie na stacjach czy w metrze. No ja mam taką jedną maskę e, hmm, z taką czachą, ale nie wiem, czy, czy się zalicza do tych masek, nie? I teraz schodzimy na kolejny level. Proszę bardzo. To jest jeszcze niżej. No i co, tutaj metro sobie przyjeżdża. Tam akurat moje już czeka na mnie. Nie wiem, czy zdążę. Chyba zdążę. No, to co? Wsiadam. Dzięki za dzisiaj i do następnego. Hej!